Zobaczmy, jak działa Nokia Lumia 520. Dotykowy wyświetlacz ma standardową w tej klasie rozdzielczość 480 na 800 pikseli. Ekran prezentuje ładnie nasycone kolory, a obrazy są wyraźne. Wyświetlacz wyróżnia duża wrażliwość na dotyk. Zastosowano tu technologię, która sprawia, że niezależnie czy telefon obsługujemy palcami czy w rękawiczkach, ekran zawsze bardzo precyzyjnie reaguje na nasz dotyk. Do obsługi urządzenia służą trzy klawisze: Wstecz, Start i Szukaj. Pierwszy z nich pozwala nam wrócić do poprzedniego ekranu. Przycisk Start z logo Windows przenosi nas na stronę główną. Przycisk Szukaj przekieruje nas do internetowej wyszukiwarki Bing. System operacyjny Windows Phone zapewnia bardzo prostą, intuicyjną obsługę. Na ekranie startowym mamy do czynienia z animowanymi kafelkami, które możemy przestawiać, zmieniać ich rozmiar i kolor. Co dalej? Wystarczy na przykład przesunąć ekran w lewo i od razu widoczna jest pełna lista zainstalowanych aplikacji. Bardzo prosta jest również personalizacja ekranu głównego. Przytrzymujemy interesującą nas ikonę na liście aplikacji, klikamy przypnij do ekranu głównego i proszę, kolejny kafelek pojawił się na ekranie startowym. Przeciągając palcem w dół górną część ekranu, zobaczymy pasek stanu, na którym widzimy godzinę, poziom naładowania baterii, ikony informujące o połączeniu z siecią Wi-Fi lub przez Bluetooth oraz poziom sygnału sieci komórkowej. Zobaczmy, co jeszcze oferuje nam Nokia Lumia 520. Telefon ma zainstalowaną przeglądarkę Internet Explorer 10. A jeśli niezbędny okaże się dostęp do dokumentów? Spokojnie, nasz smartfon ma już fabrycznie zainstalowane aplikacje Word, Excel, PowerPoint i OneNote. Dzięki temu możemy otworzyć i edytować pliki zapisane w telefonie czy załączniki poczty elektronicznej. A dzięki usłudze SkyDrive możemy te dokumenty, notatki czy prezentacje przechowywać na wirtualnym dysku w chmurze, czyli odciążamy pamięć telefonu i zyskujemy miejsce na inne potrzebne nam pliki. Nokia zasługuje na pochwałę za zainstalowaną w telefonie platformę usług lokalizacyjnych HERE. Aplikacja jest ciągle aktualizowana i na pewno bardzo ułatwia dotarcie do celu. Dodatkowo poinformuje o transporcie publicznym i podpowie, co ciekawego jest w okolicy. Oczywiście sprawdza się doskonale jako typowa nawigacja samochodowa. W telefonie zainstalowano także aplikację Kącik Dziecięcy, która umożliwia wyselekcjonowanie treści, jakie udostępnimy naszym dzieciom, kiedy będą korzystały z telefonu. Możemy wybrać, które aplikacje, filmy czy gry otworzą dzieci, a zablokować możemy na przykład rozmowy, wysyłanie wiadomości czy surfowanie po internecie. Aplikacja zawiera sporo ustawień, a wszystkie po to, by dzieciaki przez przypadek nie usunęły ważnych maili czy dokumentów lub nie dokonały zakupów w internecie. Fiński producent oddaje także do naszej dyspozycji firmową aplikację Nokia Muzyka. Program pozwoli nam słuchać muzyki przechowywanej w telefonie. Umożliwi nam także w prosty sposób zakup utworów w sklepie Nokii. A do tego poinformuje nas o wszystkich koncertach, które odbędą się w naszej okolicy. Co posiada jeszcze Nokia Lumia 520?
Aparat fotograficzny z 5-megapikselową matrycą, który pozwala na robienie całkiem przyzwoitych zdjęć. Tylko w smartfonach Nokia mamy do dyspozycji specjalnie przygotowane dodatki, które sprawią, że nasze zdjęcia będą jeszcze ciekawsze. Funkcja Sprytne zdjęcie za sprawą jednego kliknięcia zrobi wiele zdjęć, z których możemy wybrać jedno doskonałe ujęcie. Każdy posiadacz telefonu Nokia Lumia 520 będzie mógł skorzystać z usługi Znajdź mój telefon. W razie zagubienia komórki wystarczy zalogować się na stronę internetową www.windowsphone.com.pl, a potem na internetowej mapie wyszukać lokalizację telefonu. Łatwość i intuicyjność obsługi oraz wiele świetnych aplikacji dostępnych z chwilą pierwszego uruchomienia telefonu to dobre powody, by wybrać Nokia Lumia 520.